Cześć, pokażę Wam, jak dodać kamerę lub rejestrator HikVision do Home Assistanta. Przechodzicie do ustawień, następnie urządzenia oraz usługi oraz klikacie Dodaj integrację. Wyszukujecie, wpisując CAM i klikacie Generic Camera. Wprowadzacie adres strumienia RTSP. Załączę w opisie przykład, podstawcie tam adres IP waszej kamery albo rejestratora. 101 w tym miejscu to kanał numer 1, więc jeżeli macie rejestrator z większą ilością kamer, to wprowadźcie sobie odpowiedni kanał typu 101, 102, 103 i tak dalej. Dalej wybierzcie TCP oraz zostawcie opcję Basic. Wprowadzacie dane logowania do kamery lub rejestratora i odznaczacie weryfikację SSL. Dalej klikacie Zatwierdź. I teraz ważna sprawa. Nie zwracajcie uwagi na to, że w tym momencie nie ma obrazu z kamery. Sam kiedyś się z tym męczyłem i szukałem rozwiązania, po czym okazało się, że obraz się pojawia po dodaniu kamery. Jak widać, obraz się pojawił. Pokażę Wam od razu, jak dodać kamerę do interfejsu użytkownika. Klikacie Edytuj Dashboard, potem Edytuj. Dodajecie jako obraz encji. Dodajecie kamerę dwukrotnie jako encja oraz obraz encji. Możecie nadać jakąś nazwę. Jeżeli chcecie, żeby obraz z kamery wyświetlał się na żywo, wybierzcie opcję Live. Inaczej będzie dostępny dopiero po kliknięciu. Tutaj na razie zostawiacie puste, zapisujecie i obraz już się wyświetla.
Możecie jeszcze dodać czujnik ruchu, czyli dane wysyłane z kamery po wykryciu ruchu. W systemie będzie to widoczne jako czujnik binarny. U mnie jest to już skonfigurowane, ale pokażę Wam krok po kroku, jak to ustawić. Przechodzicie do ustawień, dodatki, sklep z dodatkami i instalujecie File Editor. Zaznaczcie sobie pokaż na pasku bocznym. Gwarantuję, że ten dodatek często Wam się przyda. Otwórzcie File Editor i wyszukajcie plik Configuration YAML. I dodajecie coś takiego. Zostawię gotowy wzór w opisie. Teraz zapiszcie i zestartujcie system tak, jak jest to pokazane na ekranie. Po restarcie systemu możecie już dodać encję do interfejsu użytkownika. Ja dodaję to jako encja. U mnie wyświetla się pod nazwą Front Motion, ponieważ mam kamerę nazwaną Front. Możecie dodać jakąś nazwę. I gotowe, wszystko działa. Żegnam się z Wami i zapraszam do kolejnych, jak i poprzednich moich filmów. Cześć!